Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie po raz kolejny przedstawię wam nowości ze świata Fortnite, w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat dwóch darmowych skinów, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, a jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i moi drodzy, wyzwanie na dzisiejszy film to myślę, że tak 600 łapek w górę w godzinę, także sprawdźmy, czy dacie radę, no i już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Na początku informacja na temat pojawienia się Naruto. Także według leakerów jest on zaplanowany na 16 listopada, czyli w sumie na moment nagrywania tego filmu za 6 dni. No i ogólnie jeżeli ten Naruto już wejdzie, to przy okazji w grze pojawi się broń, a najdokładniej wybuchające kunai. I ogólnie tutaj widzicie teraz na ekranie statystyki właśnie tej broni i wydaje mi się, że będzie ona naprawdę całkiem ciekawa. Tym bardziej ma ona być właśnie mityczna, także to również jest naprawdę całkiem ciekawe. Tym bardziej no to jak już tego 16 wejdzie ten Naruto, to przy okazji w trybie kreatywnym będzie inne lobby, także naprawdę wiele nowości i oczywiście też wszystko może się zmienić, ponieważ nie jest to jeszcze w 100% potwierdzone, że ma się właśnie pojawić tego 16, ponieważ nie wiem, zawsze Epic może go przesunąć właśnie na, nie wiem, 17 czy 18, ale tak czy siak w niedalekiej przyszłości, myślę, że tak w przeciągu tygodnia, właśnie powinien się on pojawić w sklepie z przedmiotami, także osoby, które na to czekały, to w końcu będą go mogły kupić, także myślę, że to jest naprawdę całkiem ciekawa informacja. Teraz informacja na temat rozdziału trzeciego. No już praktycznie jest to pewne, że następny sezon to będzie po prostu rozdział trzeci i nie będzie sezonu 9 i będzie od razu rozdział trzeci i ogólnie nie wiadomo, kiedy dokładnie wystartuje, ponieważ jak wiecie lub i też nie, no to ten sezon będzie trwał do 5 grudnia, więc teoretycznie no to 5 lub też 6 grudnia kolejny rozdział powinien już wystartować, a według niektórych będzie jeszcze przerwa na 2 dni związana z czarną dziurą, tym bardziej ostatnio również jeden z byłych pracowników Epic Games, bynajmniej tak się podaje, napisał on, że właśnie 5 już powinien się zacząć od razu ten rozdział, także tutaj myślę, że no tak naprawdę nie wiadomo dokładnie, kiedy on się rozpocznie, ponieważ jedni mówią to, jedni mówią tamto i tak naprawdę no tutaj nie możemy tego w żaden sposób potwierdzić, kiedy dokładnie właśnie wystartuje ten następny rozdział, ale jest to już praktycznie potwierdzone na 100%, że następnym sezonem, a nie będzie sezon, tylko będzie od razu nowy rozdział. Także mam nadzieję, że będzie naprawdę wiele ciekawych nowości, a my lecimy dalej. Teraz informacja na temat tego, ile będzie trwał końcowy event w tym sezonie. Także w sumie możemy tą informację wziąć z pewnego sztandaru, który był do zdobycia za darmo poprzez kod i w sumie ten kodzik właśnie wam chociażby podawałem, lecz no już on wygasł, ponieważ miał on maksymalną ilość użyć właśnie określoną na 5 milionów. No i ogólnie, moi drodzy, to jest tam napisane, że kończy się on właśnie 5 grudnia o godzinie 22:20 i to właśnie teoretycznie wtedy powinien zakończyć się cały ten sezon, a zapewne wydarzenie, które będzie, to zostanie dodane o jakiejś pełnej godzinie, czyli na przykład 22. Co w sumie, jeżeli wszystko by się sprawdziło, to cały event trwałby 20 minut, czyli od 22 do 22:20, Co w sumie mogłoby go określać jako najdłuższy event w Fortnite, ponieważ jak dotąd chyba jeszcze nie było 20-minutowego eventu, także no możemy się spodziewać tego, że ten event będzie no całkiem naprawdę ciekawy i wydarzy się na nim dość wiele ciekawych rzeczy. Bynajmniej ja mam taką nadzieję i w sumie to naprawdę byłoby fajnie. I przy okazji pewnie już ujrzymy tam kawałek nowej mapy, także myślę, że naprawdę będzie warto po prostu na nim być. Następną informacją jest to, że ostatnio na Twitterze jeden z pracowników Epica napisał, że przez ostatni tydzień naprawdę ciężko pracował i może to świadczyć chociażby to, że Epic pracuje chociażby nad rozdziałem trzecim lub nad jakimś wielkim projektem. Także no moi drodzy, wiadomo, że jak Epic będzie ciężko pracowało, to nadzwyczajniej w świecie będą tego efekty, no bo ponieważ nadzwyczajniej w świecie, no wiadomo, oni ciężko pracują, a my otrzymujemy coś naprawdę kozackiego w Fortnite, także myślę, że no tutaj troszeczkę słabo dla pracowników Epica, ale no wiadomo, żeby coś było naprawdę dobre w grze i tak dalej, to nadzwyczajniej w świecie trzeba po prostu troszeczkę ciężko popracować. Także nie wiadomo dokładnie, z jakiego powodu jest to zrobione, ale możliwe, że właśnie jest to związane z pracą nad całym rozdziałem trzecim, co może oznaczać tyle, że rozdział trzeci będzie nadzwyczajniej w świecie naprawdę, naprawdę dobry i ja bynajmniej mam taką nadzieję, ponieważ ostatnio troszeczkę mi się nie chce zbytnio grać w Fortnite'a i może nadzwyczajniej w świecie powrócę, kiedy zostanie dodane coś, co będzie naprawdę fajne. Teraz jeszcze informacja na temat zapomnianej kolaboracji, a najdokładniej jak wiecie lub i też nie, no to kilka miesięcy temu Fortnite miał mieć kolaborację z Fall Guys i ogólnie to już było naprawdę blisko tej kolaboracji i były wszystkie pliki gry i tak dalej i finalnie okazało się, że no tej kolaboracji nie było i wszystkie pliki zostały usunięte, lecz jak się okazuje od leakerów, no to kilka dni temu te pliki właśnie powróciły i może to oznaczać to, że w właśnie Fall Guysie pojawią się nadzwyczajniej w świecie rzeczy z Fortnite'a, a w Fortnite rzeczy z Fall Guysa. Czyli zapewne będziemy mieli jakiś plecak związany z właśnie chociażby jakimś ludzikiem z Fall Guys, czy coś takiego. Myślę, że jest naprawdę wiele ciekawych opcji, jak można zrobić tą kolaborację i możliwe też, że zostanie dodany jakiś tryb na przykład z Fall Guys do Fortnite'a i myślę, że może być to naprawdę całkiem ciekawe. Także no tutaj jeszcze nie jest nic potwierdzone w 100%, ale tak czy siak to jest naprawdę dość ciekawe, że właśnie po kilku miesiącach w sumie tak naprawdę nic nie robienia z tymi plikami, gdzie one zostały w ogóle totalnie usunięte, nagle te wracają. Także myślę, że tutaj może być coś na rzeczy, a my przechodzimy do głównego tematu. Teraz przejdźmy sobie do głównego tematu tego filmu, a najdokładniej dwóch darmowych skinów. No i moi drodzy, na samym początku musimy sobie w ogóle przejść do tego, kiedy to będzie dostępne. Już wam mówię, będzie to dostępne w przeciągu następnych kilku miesięcy, czyli na przykład miesiąca lub i też dwóch, w okresie Świąt Bożego Narodzenia. A najdokładniej Epic już teraz pracuje nad czymś, co było dostępne 2 lata temu, czyli nad pomieszczeniem, gdzie mogliśmy otwierać chociażby prezenty i właśnie te prezenty mają powrócić do Fortnite'a, co wiąże się z tym, że będziemy mieli naprawdę masę darmowych nagród i pewnie powróci właśnie cały event 14 dni Fortnite. Czyli przez 14 dni codziennie będziecie mogli otwierać jeden prezent, z którego będziecie mieli naprawdę ciekawe nagrody I co ciekawe, pod koniec tego całego wydarzenia będą dla każdego dwa darmowe skiny. I chociażby rok temu również były dwa darmowe skiny, także no myślę, że tutaj nie ma co ukrywać. No w tym roku po raz kolejny pewnie będą te darmowe skiny, ponieważ w sumie nie rozumiem, dlaczego Epic Games miałoby teraz nagle nie dawać tych darmowych skinów. Także no tutaj jeszcze trzeba troszeczkę poczekać, ponieważ do świąt jeszcze trochę zostało, ale ogólnie, moi drodzy, no to Epic, jak właśnie mówią leakerzy, nad wszystkim pracuje, czyli nad tymi prezentami, nad tym całym pomieszczeniem i pewnie też niedługo będzie informacja na temat tego, jakie to będą skiny. Czyli na przykład, czy będą to postacie męskie, czy po prostu postacie żeńskie i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli będzie jakaś informacja, jakie będą to skiny i tak dalej, to nadzwyczajnie w świecie dam wam informację o tym. I no co, tutaj trzeba poczekać i pewnie za jakiś miesiąc ujrzymy powrót właśnie tego wszystkiego, czyli po prostu tego całego eventu 14 dni Fortnite, wszystkich tych prezentów. I nie oszukujmy się, ale to chyba były najlepsze święta w Fortnite. I co, to by było tak naprawdę na tyle. W komentarzu możecie napisać, jakie chcielibyście właśnie, żeby te dwa darmowe skiny były. Czyli na przykład, nie wiem, że może być to na przykład pan Mikołaj i jakaś, nie wiem, pani Reniferka czy coś takiego. I z chęcią po prostu poczytam. A i moi drodzy, jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, to taka informacja dla was, a najdokładniej 2000 łapek w górę w 24 godziny. No i to wtedy będzie oznaczało, że rozdam coś dla osoby ze sklepu. Także ostatnio wam się nie udało, może teraz wam się uda. Trzymajcie się, do zobaczenia i za miesiąc po prostu wpadajcie do Fortnite'a po darmowe skinki. Cześć.